Cześć, witajcie. Czy przycinaliście już swoje róże pnące? U mnie w ogrodzie jest 7 róż pnących i niestety nie mam ich jeszcze przyciętych, więc zaraz się za to wezmę. Pozostałe róże krzaczaste, mam angielskie róże okrywowe, już mam poprzecinane. Zapraszam. Tutaj mamy różę lagunę. W zeszłym roku dosyć mocno ją poprzycinałam, żeby ją prześwietlić. W tym roku jedynie takie kosmetyczne cięcie wykonam. Gałęzie, tak jak widzicie, są tutaj kształtowane w pionie i będę cięła te pojedyncze gałązki, te takie drobniejsze nad pierwszym pąkiem. Nie będę jej tak mocno prześwietlać jak w zeszłym roku, bo ładnie mi się tutaj ukształtowała. Jedynie takie zagęszczające gałęzie będziemy usuwać. Oprócz laguny mam jeszcze tutaj różę Pink Cloud i właśnie ona jest chyba tutaj drugi sezon. I zobaczcie, ma taki długi pęd tutaj wypuściła i ja go sobie tutaj tak będę przyginać do poziomu. W sumie muszę go tutaj trochę podwiązać i będzie się tutaj wymijał razem z różą właśnie laguną. Ale to on będzie tutaj podwiązany i go nie będziemy przycinać. Oczywiście musimy usunąć te wszystkie liście z zeszłego roku, takie brzydkie, o. To wszystko trzeba pousuwać. Staram się to robić za pierwszym oczkiem, nawet jeżeli ma już takie mocniej wykształcone pąki gdzieś dalej na gałązce, ale poprzycinam ją tak za pierwszym oczkiem.
Laguna przycięta. Tutaj możecie zobaczyć na tych pędach, jak króciutko. O. Myślę, że wystarczy. Nie może ona być tutaj tak mocno zagęszczona, ponieważ mam jeszcze tutaj klematisy, a klematisy potrzebują więcej słońca i nie może ich laguna zagłuszać. Tutaj mam na kratce różę angielską Graham Thomas. Postanowiłam ją prowadzić jako różę pnącą. Zobaczcie, jej pędy są wszystkie skierowane poziomo. Będziemy na niej wykonywać tylko cięcie takie kosmetyczne. Kolejna róża Alchemist jest to róża kwitnąca na pędach zeszłorocznych i tej róży nie będziemy prawie w ogóle ciąć.
Tutaj na tym łuku mam różę piżmową i w sumie to mam z nią problem, bo chciałam ją właśnie traktować jako różę pnącą. No i teraz pytanie, jak ją ściąć? Może ktoś z Was ma tą różę w ogrodzie? Napiszcie mi w komentarzach. Ale ja tak sobie myślę, bo ja w zeszłym roku ją cięłam nisko. Teraz ona ma tutaj podporę. No ale myślę, że te pędy tak przytnę może gdzieś tak na metr i ona wybije sobie tutaj ładnie do góry. Skoro ona w ciągu roku dostała aż takie długie przyrosty, a była cięta bardzo nisko, no to myślę, że jak ją ciachnę na metr, to nic jej się nie stanie. Zobaczmy, tutaj ona ma takie liście, już pełno jeszcze tych liści ma z zeszłego roku. Ja je pousuwam. Bo w ogóle są brzydkie. A w ogóle powiedziałam, jaka to jest róża? To jest róża Sibelius. Róża o takich drobnych, ciemnoróżowych kwiatkach. No i co, jeszcze trochę.
Razem z nią tutaj rosną dwa powojniki. Co, myślę, że może jeszcze trochę ją zetnę niżej. No to tak będzie na 70 cm. I niech sobie tutaj ładnie wypuszcza. Tam, gdzie ma listki, też będę cięła, no bo to jeszcze za wcześnie, żeby ona mi teraz tutaj liście, jeszcze troszkę ją przytniemy. Chociaż na tych pędach tutaj, co zostawiłam, też są takie malutkie, no ale te to już zostawię. Ważne, żeby nie było tych takich większych i brzydkich. I tak wygląda od dołu tutaj róża Sibelius. Mam nadzieję, że dobrze ją ścięłam. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać, że dokupiłam sobie jeszcze jedne bratki. To jest z tych, co ostatnio sadziłam, takie w tych skrzynkach po 3. To jest ten taki fajny kolorek. Mówię, a co będzie stała donica pusta? Niech sobie rosną bratki. Dziękuję Wam, moi kochani, za wspólnie spędzony ze mną czas i zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się, pa pa!